Cześć. Jeszcze przed samym nagraniem dziękuję wszystkim wam za słuchanie tego. Ostatnio naprawdę trochę was się tu zbiera. Dziękuję serdecznie i no jeśli byście mieli jakieś pomysły, jakieś inspiracje na kolejne materiały, to śmiało, śmiało piszcie, czy to mailowo, czy na Instagramie i zachęcam do obserwowania tego podcastu, żebyście dostawali stałe powiadomienia. Też na Instagramie jesteśmy, tam na Instastory zawsze wrzucam odcinki, kiedy się pojawiają, no ale to regularnie, jak wiecie zresztą. No i jeszcze na koniec proszę o zostawienie oceny na Spotify. To zawsze jakoś tam buduje. A czasem sobie na to spojrzę. Dziękuję wszystkim i zapraszam do odcinka. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Olej w głowie. O, zimno na dworze, no to pomysł taki oto przyszedł. Zasada ciepło-zimno, albo jakoś w ogóle coś tam z ciepłem i zimnem na pewno utworzę w tytule. Bo tak sobie pomyślałem, że i też na zasadzie tego, co przeżywam obecnie w swoim życiu, co nie będzie też jakoś szczególnie powiązane z tym podcastem, choć jak wiecie, wszystko egzystencjonalnie przenosimy nawet na naszą pracę. Choć pracą tego nie nazywam, a słodkim przywilejem, <laughs> że mogę tak tutaj sobie nawijać. Niemniej jednak, szanowni państwo, kiedy w dworze robi się zimno, to często słyszy się: o jak zimno, a jak ja lubię lato. A jak znowu jest lato, grzeje słońce, 35 stopni, no i nie da się wytrzymać w tym skwarze, to słyszymy właśnie, jak upał, masakra, mógłby trochę powiać, trochę być chłodniej. Tak nikomu nigdy nic nie pasuje. To też powtarzał wielokrotnie mój tata, że Polacy to w ogóle zawsze narzekają i narzekać będą. Nieważne jakby było, to jest źle. <laughs> Nigdy nie będzie dobrze. Trochę tak jest. Ale mam wrażenie, że tu nie o samo narzekanie chodzi, a o już zasadę. Zasadę pewnego narzekania. Ale chciałbym tą zasadę <laughs> nie nazywać narzekaniem, a zasadą, którą zamienimy sobie w coś lepszego. Cały czas jak powtarzam to słowo zasada, ono już pada wielokrotnie, przepraszam za to. Myślę sobie o jakiejś takiej chemii, zasadowym kwasie na przykład. Nie wiem dlaczego, skąd to powiązanie. Być może przez to, co się dzieje, to tak wychodzi trochę toksycznie. Może do takich wniosków też dojdziemy. Wiecie, jak sobie wyobrażam zimę? To trochę tak, że wychodzimy na ten mróz. Załóżmy poniżej 0 stopni Celsjusza, rzecz jasna, bo to jest wtedy mróz, bynajmniej przymrozek. Chociaż przymrożek jest przy mrozie, więc to chyba okolice stopnia, chociaż tutaj w terminologię fachową się nie zagłębiam, nie od tego jestem. To wychodząc na taki mróz właśnie, przechadzając się gdzieś, idąc w jakimś celu, czy to na łyżwy, czy do kina na przykład i gdzieś tam po drodze oczywiście marznąć. I te marznięcie postrzegam jako coś absolutnie pozytywnego. Wyobraźcie sobie, znaczy teraz spróbuję wam przedstawić moją myśl. Marzniecie, faktycznie, macie czapkę na uszach, w uszy jest ciepło, ale no nos dalej dostaje, tak, policzki dalej dostają. Jak już się wam powodzi, to rękawiczki macie na sobie, nie? Generalnie w klatkę piersiową, nogi, zakładamy, że jest wam ciepło. No ale wracacie do tego domu trochę przymarznięci.
Kiedy jest człowiek przymarznięty, bardzo często marzy o ciepłym prysznicu, marzy również o ciepłej herbatce i ciepłym posiłku. I takim czymś uraczyć się możemy w zimę. Nie inaczej wielokrotnie, czy to rok temu, chyba już nawet dwa, podejmowałem takie tematy, że w takich miesiącach właśnie na około listopada, no jest trudniej, nie? Tego światła słonecznego już nie ma wcale, więc jesteśmy trochę bardziej odurzeni, nazwę to odurzeniem, chociaż prawdę mówiąc jest to po prostu, jesteśmy mniej chętni to do życia, choć mam nadzieję, aż tak daleko nie musimy się z tym posuwać. Zalecam zapoznanie się w ogóle z jakimś suplementowaniem witaminy D właśnie na znak tych takich ciemnych czasów, które nastały, jeśli mowa o miesiącu listopad. Choć w listopadzie wiele pięknych rzeczy się dzieje, wiele pięknych ludzi się urodziło zapewne również, no to z pewnością temu miesiącu nie można odebrać, że odebrał również nam słoneczko. Chociaż w październiku jeszcze coś tam, wiecie, było, jeszcze jakoś tam ciepło, to był taki miesiąc przejściowy, a tu nagle listopad, tak zwana listopadowa rzeczywistość. No i w listopadzie już jest zimno. Zimno pod wieloma względami właśnie, nie ma słońca, więc zimno nam na sercu, że tego słońca nam już nie będzie. Zimno nam na policzkach, kiedy chłód przewiewa, w ogóle połączenie wiatru z jakąś tam minusową temperaturą jest zabójcze. No i po tych 4 minutach przejdźmy sobie do tego, co jest właśnie ciepłe. Myślę o tym na zasadzie kontrastów, bo oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, nazwałem to inną zasadą, to teraz zasada kontrastów. Myślę, że jest to zdecydowanie coś, co jest takim pośrednikiem pomiędzy czymś pozytywnym a negatywnym. No bo słuchajcie teraz. Kontrasty w ogóle dzielą, nie? Kiedy jesteśmy skontrastowani, to różnimy się. Bardzo mocno widać to w polityce, bardzo mocno widać to w życiu społecznym. O naszych podejściach do życia i po prostu tam, gdzie się różnimy. To naturalne i zaognianie tych kontrastów. I tu fajna gra słów, zaognianie kontrastów. Czyli tak jakby trochę zacieplanie tych kontrastów, no nie wychodzi zazwyczaj dobrze, nie? Bo kiedy je zaogniamy, to znaczy, że się od siebie oddalamy. No ale my to lubimy właśnie, to jest ta polska przypadłość, jak mawiał mój tata, że narzekamy, narzekamy, zasada narzekania to zasada kontrastów, że my lubimy raczej się różnić od siebie, przyciąga nas to, co różne, ale po prostu na takiej zwykłej zasadzie logiki, może chłopskiej, może nie, pomyślcie, komu chętniej byście odpowiedzieli, czy osobie, z którą się zgadzacie i macie jej do odpowiedzenia tyle, no fakt, masz rację, zgadzam się z tobą, czy osobie, która fundamentalnie się myli, musicie jej wytłumaczyć, jak jest naprawdę. No raczej więcej energii i wysiłku włożylibyście w tę drugą osobę. To nic złego. Podkreślam, że to nic złego, ale to też nic dobrego. Nie zawsze z tego wynika coś dobrego i nie zawsze z tego wynika coś złego. Dlatego jest to ta taka zasada pośrednia, zdaje mi się, zasada kontrastów, która zaostrza jednocześnie to, że się od siebie oddalamy, a jednocześnie może wyniknąć z tego fascynująca rozmowa, jeśli jest ona kontrolowana i prowadzona przez osoby, które są do tego kompetentne. Kto jest kompetentny do rozmowy?
Kto to wie? No i tak to jest, że my w Polsce się lubimy różnić, więc lubimy chyba tak pozornie może z prostej dedukcji to, że mamy i zimno, i ciepło, a trochę po środku nie mamy takiego miesiąca. Nie, październik chyba był jeszcze raczej tym ciepłym miesiącem, a listopad zaskakuje. Tak możemy sobie to wytłumaczyć też na zasadzie mody. Zobaczcie, przez jaki okres nosiliście kurtkę tak zwaną przejściową. No bardzo krótko. Praktycznie z takiego logicznego punktu widzenia ponownie nie opłaca się takiej kurtki kupować. Lepiej prześmigać gdzieś tam w bluzie <laughs> i przeboleć. Albo już przedwcześnie zakładać kurtkę zimową i wtedy może nas tak nie zaskoczy. Kto to wie? Kto to wie. No i na samym końcu tej opowieści ja bym tą zasadę narzekania, tą zasadę kontrastów nazwał zasadą ciepła-zimna. I ciepło-zimno może oznaczać oczywiście te dwie zasady, o których powiedziałem wcześniej. Ale docelowo chciałbym, żeby gdzieś tam w moim tym najbliższym świecie ta zasada oznaczała, jeśli jest ciepło, to potem będzie zimno, czyli fajnie. No i na odwrót, kiedy jest zimno, to wtedy ciepło jeszcze jest lepsze. Wyobraźcie sobie, to już zacząłem mówić o tym na początku. Wieje wam wiatr w policzki, wracacie przemarznięci do domu, pijecie ciepłą herbatę. A wyobraźcie sobie, idąc w gorące lato, 35 stopni, spoceni, pragnący o prysznicu, wchodzicie do domu, czy pierwsze, o czym myślicie, to gorąca herbata? <laughs> No raczej nie. Więc jeśli pojawia się zimno, wykorzystajmy je w taki sposób, jakie możemy je wykorzystać. Jak bardzo na ten okres zimowy, jesienny bardzo dużą popularnością cieszą się wszelakiej maści oświetlenia domowe, czy wszelakiej maści ocieplacze domowe. Dosłownie jedną z najczęściej wyszukiwanych fraz w języku polskim jest jak ocieplić swój pokój. I ocieplić jednocześnie to jest fraza dosłowna i metaforyczna. Dosłowna oczywiście jakieś tam, wiecie, materiały, ale ta metaforyczna, czyli jakiś kocyk, jakiś dywan, jakaś nowa pościel, być może jakieś tutaj światełka. Światełka właśnie to jest kompletnie inny w ogóle rozdział, bo zużycie energii, a co za tym idzie właśnie światła między innymi, no na te miesiące niebotycznie rośnie i dlatego lubimy otaczać się tym światłem sztucznym, no bo innego nie mamy. A więc światło na przykład o wartości 8000 kelwinów, to jest światło ciepło-białe. I my lubimy te światło, naprawdę lubimy. Kojarzymy je sobie właśnie z tym okresem letnim, gdzie było ciepło i wracamy do domu przemarznięci, ale zastając takie oto ciepłe cztery ściany, przytulne cztery ściany. O, jak przytulasy są smakowite w takim okresie, prawda? Czy jak jest ponownie lato, 35 stopni, jesteśmy przepoceni, to ja często słyszę takich, tak weź się do mnie nie tul, ja śmierdzę, w ogóle będziemy się lepić. Co ty gadasz, nie? A w zimę to jakby to było pożądane. <laughs> Takie paradoksy małe. Więc wykorzystujcie to, co obecnie macie. Dopełniajcie to tą drugą sferą. No nie mówię, że w okresie letnim macie być oziębli na przykład, <laughs> bo To nie ma być puenta. Ale kiedy jest zimno, bądźcie tą ciepłą duszyczką, ogrzewającą innych ludzi. A kiedy jest znowu ciepło, to dalej bądźcie tymi samymi ciepłymi osobami. Rozgrzewajcie atmosferę nie fizycznie, metaforycznie. A tego zimna na przykład zafundujcie innym w doświadczeniach. Czy to skoczcie na basen, ale to w ogóle nie sezon, żeby mówić o skoczeniu na basen. Jak to myśli o pójściu na basen czy do akwaparku, kiedy mamy zimę. <laughs> To jest niesamowite, jaki inny feeling mielibyście słuchając tego odcinka w lato. Ale tak się nie składa. Zasada ciepło-zimno trwa całe lato i trwa całą zimę. Nie zapominając o jesieni i wiośnie, bo to są te, można by spróbować je nazwać tymi porami roku pośrednimi, choć bardzo krótkimi jak na nasze polskie ciepło-zimne warunki. Wszystkiego dobrego, dużo ciepła w ten zimny okres i do usłyszenia już za tydzień o godzinie 19 na podcaście Olej w Głowie. Wszystkiego dobrego, cześć, bye!